Witam Państwa w programie Region Dialogu. Dziś i w każdy piątek kultura. Uniwersalny język sztuki daje nieograniczone możliwości porozumiewania się artysty z odbiorcą. Jaką przestrzeń tworzy tu nierozerwalnie kojarzona z Opolem od lat Galeria Sztuki Współczesnej? O tym dziś porozmawiam z doktor Joanną Filipczyk, dyrektorką galerii. Witam Panią.
Dzień dobry.
Pani dyrektor, w tym programie nawiązujemy do dialogu, który jest kluczem niekwestionowanym do wzajemnego zrozumienia się. Natomiast w przypadku Opolszczyzny, naszego regionu, a jesteśmy regionem bardzo różnorodnym, nie tylko pod względem kultury, to bardzo istotne. W jaki sposób ta różnorodność opolska przekłada się na sztukę?
Ja myślę, że ta różnorodność już nawet w takim historycznym układzie jest widoczna. To znaczy przede wszystkim jakby twórcy i twórczynie czerpią z bardzo różnych źródeł. Bo tak naprawdę sztuka musi czerpać z jakiegoś źródła. Bardzo często ona się opiera o jakieś osobiste doświadczenie. I skoro te osobiste doświadczenia są różne, to też i różna, różna musi być ta sztuka. Różnie się to układa i narodowo, i tożsamościowo. I to zarówno jak popatrzymy wstecz, i tak jak popatrzymy teraz. Mamy bardzo tutaj szeroką paletę różnych możliwości. Ja podam taki przykład może trochę bardziej historyczny, ale bardzo bliski nam, Galerii Sztuki Współczesnej. W dwa tysiące szesnastym roku w galerii odbyła się monograficzna wystawa Bena Muthofera. To jest artysta, który urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w ówczesnym Oppeln, jeszcze nie w Opolu, jako Norbert Musiolik, tak się nazywał, kiedy się urodził. Kiedy był już dorosłym, dojrzałym twórcą, nazywał się najpierw Norbert Muthofer, bo to nazwisko zostało zniemczone jeszcze przed wojną, a później, kiedy wyjechał do Ameryki, zmienił swoje imię na Ben, bo jak powiedział, nikt nie umiał powiedzieć Norbert w Ameryce. Więc to był zresztą właśnie człowiek, który mówił o tym, że nie dość, że trzeba jakby poznawać ludzi różnych kultur, więc myślę, że on świetnie pasuje na <laughs> otwarcie dialogu, ale to teraz mi przyszło do głowy dopiero jego historia, bo rzeczywiście on był, można powiedzieć, przyjacielem Galerii Sztuki Współczesnej, zresztą czuł się bardzo dzieckiem Opola, mimo że wyjechał stąd jak miał osiem lat.
Jego historia.
Rozmawialiśmy sporo. Dużą część kolekcji zostawił swojemu miastu, zostawił Opolu, my jesteśmy depozytariuszami tej kolekcji. Natomiast to był człowiek, który był doświadczony bardzo przez los, bo, bo jego dzieciństwo przypadło na bardzo trudne czasy. Pochodził właśnie z takiego regionu, który był różnorodny, Bardzo tę tożsamość można było na różne sposoby określać. I on był przekonany o tym, że należy jeździć po świecie, rozmawiać z ludźmi, poznawać ludzi i to jest jakby jedyny, jedyna słuszna droga do tego, żeby wszystko szło na świecie w dobrym kierunku. Nie tylko w sztuce, ale w ogóle, w ogóle w świecie. I teraz wracając do tego, dlaczego ja mówię o tym Muthofferze teraz. Bo teraz właśnie w tym czasie przygotowujemy wspólnie z Galerią L w Elblągu i z Muzeum für Konkrete Kunst w Ingolstadt taką wystawę, która nazywa się Ben Muthofer i Gerhard Jürgen Blum-Kwiatkowski Życiorysy równoległe. Tam w Elblągu też jest taka postać trochę podobna do Muthofera, a trochę nie.
Mhm.
Człowiek, który urodził się mniej więcej w tym samym czasie jako Jürgen Blum. Po wojnie nazywał się Gerhard Kwiatkowski, bo on w przeciwieństwie do Muthofera przez parędziesiąt lat został w Polsce, ale później dopiero wyjechał do Niemiec. I chcemy pokazać te dwie postacie razem, zwłaszcza że ich sztuka jest zaskakująco zbieżna. Oni się posługiwali językiem geometrii, a więc takim nic nie mówiącym.
Obaj?
Pozornie obaj. Pozornie, pozornie to jest taki język, którym nie można dialogować. Bo jak można dialogować za pomocą kwadratu, trójkąta <laughs> i tak dalej? A jednak okazuje się, że, że ten dialog był i obaj mówili też o tym, że powinno się spotykać z ludźmi, że, że ta interakcja jest, jest niezwykła.
Interakcja. Mhm. To będą wystawy równoległe, czy one będą razem zaprezentowane?
Więc nie, to będzie jedna wystawa w Elblągu. Niestety w Opolu jej nie pokażemy.
Mhm.
To będzie jedna, jedyna wystawa w Elblągu o tych równoległych życiorysach. Natomiast to jest taka wystawa, która, ona zresztą jest w ramach też i programu takiego międzynarodowego organizowana, który nazywa się Synergie. To znaczy tą synergią w tym przypadku ma być synergia galerii polskich i partnerów zagranicznych, w naszym przypadku Muzeum z Ingolstadt.
Mhm.
Więc to są bardzo często takie okazje właśnie do tego, żeby dialogować, żeby rozmawiać i tak naprawdę jestem przekonana, że za każdym razem wychodzi z tego coś dobrego. Z tej synergii, bo to jest tak jak w synergii, że dostajemy coś więcej niż sumę tego, co włożyliśmy. Dostajemy jakąś wartość dodaną.
Dodaną.
Tak.
Mhm. A w jaki sposób na co dzień Galeria Sztuki Współczesnej inicjuje właśnie ten dialog, kierując swoją ofertę do odbiorców i do tych w różnym wieku? No bo od lat słyniecie z tego, że próbujecie gdzieś zaszczepić chociażby ten taki odbiór otwartego widza na sztukę, tak, już od najmłodszych pokoleń.
Tak, my bardzo podkreślamy, że jesteśmy, bardzo chcemy być miejscem otwartym, takim włączającym i tutaj rozmawiałyśmy chwilkę przed o tym, że Ta nasza praca jest dość trudna, bo jest coś takiego, co, czego źródło nie do końca umiemy sobie wytłumaczyć, ale wiemy, że tak jest. Mianowicie spora, spory taki, nie wiem, strach, lęk, opór dużej części społeczeństwa przed sztuką współczesną, który wynika prawdopodobnie z takiej postawy zakładającej, że trzeba być dobrze przygotowanym do odbioru tej sztuki.
Może ona jest troszkę niezrozumiała dla widza.
Może tak, więc my robimy naprawdę, wydaje mi się, dużo.
Od najmłodszych lat.
Oczywiście zawsze <laughs> można robić więcej, ale wydaje mi się, że robimy, robimy dużo do tego, żeby pokazać, oswoić, przyzwyczaić, pokazać osobom odwiedzającym nas albo takim, które boją się nas odwiedzić, że to jest coś, sztuka, sztuka współczesna czy sztuka w ogóle, to jest taki bardzo pożyteczny element życia. To jest taki element, który może nam pozwolić wyrazić jakąś emocję, pozwolić rozmawiać o jakichś trudnych tematach czasami, który potrafi znaleźć język dla pewnych rzeczy, dla których inne języki nie są wystarczające. Więc wydaje mi się, że takie najważniejsze jest to, żeby osoba, która przychodzi do galerii, zaufała swojej intuicji, żeby się jakby trochę poddała. I tak jak tutaj też rozmawiałyśmy, żeby weszła tak jak się wchodzi, nie wiem, do lasu albo do, do jakiegoś takiego miejsca, które nas ciekawi, które oglądamy po raz pierwszy, ale w stosunku do którego nie mamy takiego dystansu. Więc bardzo zachęcamy do tego, żeby porzucić <laughs> wszelkie uprzedzenia. I, i w związku z tym robimy też sporo spotkań dla różnych grup wiekowych, dla różnych środowisk także, żeby, żeby pokazać, że, że to jest dla wszystkich, że każdy, każdy naprawdę, jestem przekonana, że absolutnie każdy może coś dla siebie znaleźć.
Jeśli chodzi o taką ekspresję twórczą, dzieci absolutnie nie mają z tym problemu. A jak reagują seniorzy, którzy często trafiają, no tak naprawdę, gdy już mają czas na emeryturze do was, yy, yy, używacie świetnego hasła, żeby przyjść do was na kawę, spędzić razem, razem czas.
Tak.
Już się kojarzy przyjemnie, już pachnie ładnie, a jeszcze dodatkowo pięknie wygląda, no bo przecież można wyrazić się artystycznie. Jak reagują starsze osoby?
Tak, od niedawna zapraszamy rzeczywiście na piątki z kawą i sztuką i to jest rzeczywiście takie pasmo, na którym pojawiają się głównie seniorzy, bo ono jest w piątki o godzinie dwunastej, więc dla osób niepracujących.
Mhm.
Aczkolwiek podkreślamy, że jeżeli ktoś nie czuje się seniorem, a na przykład zdarza się, że ma wolny piątek w samo południe o godzinie dwunastej, to, to oczywiście też może uczestniczyć. To jest bardzo wdzięczna grupa. W Opolu to jest duża grupa i bardzo aktywna.
Oni są, ja jestem pełna podziwu dla tej grupy, jak oni są świetnie poinformowani, co się dzieje w całym mieście. Wszystko wiedzą. Nawet jest trochę też tak, że instytucje kultury trochę muszą już rywalizować o tych seniorów <laughs> między sobą, ponieważ oni wybierają te najlepsze oferty, więc rzeczywiście ta oferta jest w tej chwili dość, dość dobra, ale wydaje mi się, że udało nam się tę grupę naszą piątkową zainteresować. My chcemy pokazywać bardzo różne rzeczy związane z jednej strony z naszymi bieżącymi wystawami, bo to jest ten czas, kiedy właśnie możemy porozmawiać o wystawie, możemy pooglądać sobie tak bardziej szczegółowo, bardziej w takim tempie, nie wiem, spacerowym czy roz, rozmowowym, nie tak szybko, jak zazwyczaj się to ogląda.
A tego takiego zatrzymania się chyba wszyscy potrzebujemy w życiu.
Tak. Ale też rozmawiamy o innych różnych rzeczach, bo oczywiście wystawy co jakiś czas się zmieniają, ale my te spotkania mamy co tydzień, więc, więc musimy też mówić o różnych innych rzeczach i, i widzimy zainteresowanie rzeczywiście, e, widzimy pytania, e, rozmowy się wywiązują, dyskusje e, i muszę powiedzieć, że zwłaszcza po oprowadzaniach, ale chyba też i, e, i po takich, e, po takich spotkaniach, gdzie o czymś opowiadamy szerzej, bardzo często osoby podchodzą do nas i mówią, że teraz widzę coś trochę inaczej, teraz już jakoś tak jestem do tego bardziej przekonany, przekonana, więc jednak tak, więc jednak wygląda na to, że, że naszą, nasza, nasza praca powinna polegać na właśnie na rozmawianiu, właśnie na objaśnianiu, na przekonywaniu i, i że jest to praca nieustająca <laughs> prawdopodobnie.
Mhm. Czyli ten język sztuki otwiera nam głowy, wrażliwość. Czyli artysta zrobił swoje, natomiast państwo jakby stawiają tę kropkę nad i w komunikacji.
Tak. No tak, no to, to jest trochę też rola kuratora, kuratorki, żeby, mhm. żeby mówić trochę w imieniu artysty. Niektórzy artyści mówią, artystki fenomenalnie o swojej sztuce, a niektórzy się wycofują i stają na stanowisku namalowałem, namalowałam, zrobiłem, zrobiłam i to jest to, co ja miałam w tej sprawie do powiedzenia.
Taka samotność troszkę tego twórcy w procesie, a później już się odcina.
<laughs> Tak. Bardzo to jest różnie, przyznam mhm. szczerze, ale, ale to właśnie naszą rolą jest później zainicjowanie rozmowy o tym, co się...
No właśnie do tej rozmowy chciałam nawiązać, bo tak się zastanawiam, słuchając, y, y, artysta y, wywołuje ogromne emocje, tak? Taki jest główny cel. Podobno to, co widzimy, to jedno, a to, co jest pod spodem do przekazania, to jest to coś głębiej. Natomiast ten dialog, na o którym dzisiaj rozmawiamy od początku, nawiązując do tytułu programu, to to są głównie pytania, które stawia sztuka współczesna szczególnie, czy też odpowiedzi?
Sztuka współczesna jest bardzo blisko rzeczywistości, bardzo. I tak naprawdę wszystkie problemy rzeczywistego świata na pewno znajdą odzwierciedlenie w sztuce współczesnej.
I artyści raczej chyba, nie wiem, czy stawiają pytania, na pewno pokazują swój, swój punkt widzenia, na pewno wypowiadają swoje stanowisko, natomiast z całą pewnością raczej nie dają odpowiedzi, <laughs> wydaje mi się, że to jest jednak taka sytuacja, kiedy raczej zachęcają nas do myślenia, potrącają jakieś struny takie, które powinny gdzieś w nas zadrgać.
Mhm.
Bardzo często się mówi o tym, że artyści czy artystki są takimi trochę społecznymi barometrami, to znaczy, że wyczuwają pewne rzeczy, które gdzieś za chwilę się będą działy, które albo nam zagrażają, bo to często są takie złe rzeczy, złe w sensie dla, dla społeczeństwa złe, czy dla świata złe w ogóle.
Mhm.
Ale to są osoby właśnie bardzo wrażliwe, które potrafią pewne rzeczy dostrzec wcześniej, głębiej, mocniej i potrafią nas może trochę nawet ostrzegać przed nimi.
Mhm.
Więc myślę, że uczulić, zwrócić uwagę i spowodować, że będziemy o tym myśleć.
Uczulić. Albo też wywołać wspomnienia. Ja przeczytałam opis, nie widziałam wystawy, przyznam, ale przeczytałam opis ym, wystawy Wszystkie zakazane pokoje. I przyznam szczerze, miałam dreszcze.
Tak. Może...
Miałam dreszcze już po samym opisie, bo uświadomiłam sobie, że każdy z nas ma we wspomnieniach jakiś wątek niedopowiedziany, niedokończony, albo coś, czego nie zrozumieliśmy jako dzieci. I to gdzieś ciągle w nas drzemie. I w tym przypadku artystka, nie do końca wiem, czy nie do końca wszystko wiedziała i pamiętała, ale spróbowała do tego nawiązać, uświadamiając widzowi, że, że gdzieś w każdym z nas coś takiego drzemie, że gdyby znaleźć wyraz ekspresji, którym y, moglibyśmy się tu posługiwać, to każdy z nas opowiedziałby historię, czasem przepiękną, czasem straszną.
Hmm. To prawda, wystawa Agaty Nowosielskiej Wszystkie zakazane pokoje, którą w tej chwili pokazujemy, ona będzie jeszcze do trzynastego kwietnia dostępna. To jest wystawa malarstwa. I to malarstwo jest wyrazem emocji bardzo głębokich, ale też wyrazem opowieści o przekazywaniu traumy z pokolenia na pokolenie, o przekazaniu pewnych emocji, które Agata jako dziewczynka, mała dziewczynka jakoś wyczuwała, nie umiała ich dobrze nazwać i nawet nie wiem, czy teraz umie je nazwać, ale potrafi je namalować. Potrafi je namalować i muszę powiedzieć, że wiele osób, które przychodzi na tą wystawę, stają przed tymi obrazami, na których są właśnie te zamknięte pokoje, zasłony, zwinięte parasole, tajemnicze ogrody i zaczynają nam opowiadać o jakichś wydarzeniach ze swojego dzieciństwa, czasami takich przyjemnych, ale czasami właśnie trochę dziwnych, trochę tajemniczych, trochę groźnych. Więc to znaczy, że Agata Nowosielska znalazła jakiś taki uniwersalny klucz do, do emocji, które w wielu z nas są.
Mhm. W każdym z nas jest taka struna, którą można poruszyć i tutaj czyimiś wspomnieniami jesteśmy w stanie W nią właśnie uderzyć.
Tak. Prawda.
Wspomniała Pani o tych wydarzeniach i społecznych, i, i, i politycznych, które bardzo często mają odzwierciedlenie w sztuce. Te ostatnie czasy są dosyć niespokojne. Nie tylko w przypadku naszego kraju, ale i całego świata. Czy to już widać w sztuce współczesnej? Czy ten niepokój jeszcze gdzieś podskórnie wyczuwalny jeszcze nie ma przełożenia na twórczość?
Ja myślę, że to bardzo widać, nawet na tej wystawie Agaty Nowosielskiej, bo tam ta jedna część, która odnosi się bardziej do zakazanych pokoi, ale drugą część Agata skomponowała w taki sposób, że zestawiła różne obrazy, które pokazują kobiety w jakichś opresyjnych sytuacjach, dramatycznych czasami. I rozmawiałyśmy trochę o tym, że taki, a nie inny kształt wystawy wynikł stąd, że ona bardzo dużo myśli o tym, co dzieje się w tej chwili na świecie, o tym, że kobiety są zawsze w tej gorszej, trudniejszej sytuacji, o tym, że to są właśnie ofiary gwałtów, o tym, że kobiety boją się o własne dzieci, więc ten strach i, ta, i, ten, i ten ból jest podwójny jakby, bo własny i jeszcze, i jeszcze o bliskich.
Blisko.
Więc to, to jest bardzo tutaj przykład taki na wyciągnięcie ręki i tego jest bardzo, bardzo wiele we współczesnej sztuce. Ja muszę powiedzieć, że my za każdym razem też zastanawiamy się, tutaj już schodząc na nasze lokalne podwórko, kiedy dostajemy zgłoszenia do salonu wiosennego, na ile się pewne rzeczy dziejące aktualnie odbiją w zgłoszonych pracach. I o ile jest zawsze część prac, która jakoś bardziej koncentruje się na formalnych rozwiązaniach, o tyle zawsze znajdują się takie prace co roku, które będą się odnosiły do bardzo aktualnych, trudnych problemów. Sporo prac odnosi się do kryzysu klimatycznego, do wszelkich takich problemów związanych z tym, jak bardzo się zmienia nasze naturalne otoczenie. Bardzo, bardzo, bardzo dużo o tym artyści myślą, muszę powiedzieć.
Mhm.
Bardzo wiele takich prac jest. Ale mieliśmy też prace w zeszłym roku, które bezpośrednio dotyczyły wojny, zwłaszcza wojny w Ukrainie, bo to jest jednak bardzo bliska wojna. Stosunkowo niewiele było takich prac, bo spodziewaliśmy się w czasie pandemii, w tym pierwszym pandemicznym salonie, że artyści i artystki będą nam opowiadać o, o pandemii.
Mhm.
Jakoś tego tutaj, przynajmniej na tym podwórku, żeśmy nie zanotowali, aczkolwiek w całym świecie sztuki y, pojawiały się prace, które mówiły może nie tyle o pandemii, co o takiej sytuacji zamknięcia, osamotnienia, izolacji.
Mhm. Izolacji.
Y, tak.
Filmowcy chyba tu dominowali, jeśli chodzi o formę. Mhm. Wspomniała Pani o salonie wiosennym. Jeszcze trwa nabór? Jeszcze można zgłaszać zamknięty?
Nabór jest już zamknięty, już nie można, <laughs> tak. Natomiast w tej chwili trwa, prace zostały, reprodukcje prac zostały wysłane do jurorów.
Mhm.
Teraz w tej chwili podsumowujemy ich głosy, bo ten, ten pierwszy etap to jest taki etap selekcyjny.
Mhm.
Wszystkie zgłoszone prace zostają odesłane do jurorów, którzy są spoza Opola, którzy nie są związani z, ze środowiskiem, którzy tego środowiska nie znają. I po zsumowaniu tych wszystkich głosów wybierzemy grupę kilkudziesięciu osób, których pracę zobaczymy na wystawie. Salon wiosenny w tym roku otwiera się dość wcześnie, dwudziestego piątego kwietnia, więc to jest taka już troszkę rozwinięta wiosna, ale jednak wcześniej niż w ubiegłym roku. Będzie trwał prawie dwa miesiące, więc myślę, że będzie czas, żeby go dokładnie obejrzeć. On będzie jak zwykle w dwóch lokalizacjach, bo to jest duża wystawa, którą organizujemy wspólnie z Okręgiem Opolskim Związku Polskich Artystów Plastyków, więc zarówno Galeria Z P A P, jak i nasza galeria, czyli ulica Krakowska jeden i Plac Teatralny dwanaście, to są te dwa miejsca, które należy odwiedzić, żeby zobaczyć całą wystawę.
Mhm. Jako Opole nie jesteśmy jakimś dużym, prężnie działającym ośrodkiem kulturalnym, natomiast myślę, że nie powinniśmy mieć absolutnie z tego powodu kompleksów. Natomiast ten nasz opolski język twórców, on już daje się wyodrębnić na tej mapie?
Wydaje mi się, że nie ma czegoś takiego jak taki, y, trudno byłoby tutaj y, powiedzieć o czymś, y, o, o czymś, co odróżnia twórców opolskich. Raczej, y, raczej artystki i artyści wpisują się w pewne istniejące gdzieś, no przynajmniej na jakiejś polskiej, a może nawet szerzej europejskiej mapie y, nurty. Są osoby bardziej tradycyjne, są osoby bardziej nowatorskie, ale, ale jednak nie, ja, ja nie umiałabym określić jakichś takich cech charakterystycznych dla, dla regionu.
A może jest tak różnorodny jak nasz region?
<laughs> Na pewno, na pewno.
<laughs> Może to dlatego. Mhm, mhm. Pięknie Pani dziękuję za rozmowę, Państwu za uwagę. Doktor Joanna Filipczyk. Było mi niezwykle miło gościć Panią w studiu, a Państwa zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.
Dziękuję.